17 stycznia, godzina 9:30. To jest miejsce na moją ptasią godzinkę. Zaraz zacznę liczyć, ponieważ biorę udział w akcji OTOP-u na liczenie ptaków nie tylko przy karmnikach. Ja wybrałam swój najbliżej położony domu park i rzekę. Jestem przygotowana. Proszę popatrzeć. Mam wydrukowany taki plakat z gatunkami. Jest też druga strona, zaraz przewinę. Z gatunkami, opisami, miejscem do zapisania obserwacji. No, mam tutaj już całkiem spore statko do liczenia. Niestety przyszła też pani karmić chlebem kaczki krzyżówki, które się bardzo chętnie zapatrują na taką stołówkę. Ale wiecie, jak jest. Nie powinno się karmić chlebem, bo zawiera dużo soli. Radość wielka, bo przed chwilą tutaj zaćwirkała, przeleciała pliszka górska, która właśnie pomiędzy kaczkami chodzi sobie po kamieniach. A to ogólnonarodowe liczenie ptaków zaczęło się w roku 2019 w Czechach, a teraz już obecnie liczy 7 krajów Europy. Polska bierze w tym udział po raz pierwszy. Jest to, uważam, świetna inicjatywa dla nas, możliwość przebywania przez godzinę tak bardzo nastawionym właśnie na obserwację ptaków, na przebywanie w przyrodzie, na oderwanie myśli od spraw codziennych. A cenne są nasze statystyki. Oj, co to leci? Jakie mam szczęście, no przecież. Mój ulubiony ptaszek. Gdzie ty jesteś? Jak cię tu złapać? Tak zaczęłam tej ostrości szukać, że nie powiedziałam, że przeleciał, usiadł dalej na kamieniu pluszcz. Jak ja lubię pluszcze, a one lubią górskie rzeki. Leci, leci. No toż przecież jest kormoran. Co on tutaj robi?
To znaczy to, że był kormoran, to nie dziwne, bo jest woda, ale bardziej kojarzymy go przecież ze stawami. Przyznam się szczerze, że często jestem tutaj w tym regionie, nad tą rzeką, ale nigdy kormorana nie widziałam. No owszem, mewę, czaplę siwą. Tym bardziej ucieszyłam się na jego widok, ale teraz widzę, że muszę zanotować sikorki bogatki. No i chyba za późno się wybrałam, bo zaczęły się spacery ludzi z psami, a za moimi plecami nawet jakaś szkółka dla psów i ptaków jakby od razu mniej. Po chwili na szczęście zrobiło się już spokojniej, ptaki wróciły na drzewa i nad wodę. Jeszcze nie wiem, jak policzyć te wszystkie gawrony, które przelatują, bo mam podać największą liczbę <clears throat> jednocześnie zauważoną, zaobserwowaną. Ale to miły czas. Zachęcam również Was do ptasiej godzinki. Może to też być godzina obserwacji karmnika albo po prostu obserwacji przez okno. Pogoda mi się trafiła, jest słonecznie, niezbyt zimno. Jeszcze tak się tutaj dookoła obrócę, żebyście zobaczyli moje stanowisko. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. A i pożegnałam się, a tu jeszcze śliczne maluszki, czyli raniuszki. Z daleka było słychać ich słodki szczebiot.